Dzień dobry moi drodzy, witam Was w ten piękny, niedzielny, słoneczny dzień. Chciałabym Wam zaproponować kolejną porcję ćwiczeń i dzisiaj będzie to piłka. Nie martwcie się, że nie macie takiej prawdziwej gimnastycznej w domu. Ja też nie mam, <laughs> dlatego pożyczyłam od mojego synka. Tylko dwie grupy w tym roku ćwiczą na zajęciach z piłką. Pozdrawiam dziewczynki z Jasienia i z Kiełpina. Może pożyczcie piłkę od rodzeństwa albo od... może tata ma jakąś piłkę w garażu. Nie ma znaczenia, jaka ona jest dokładnie. No, moja nie przypomina piłki gimnastycznej, ale nadaje się na króciutki zestaw ćwiczeń. Kochani, zapraszam Was na maty. Ustawcie nóżki w małym rozkroku. Piłkę trzymaj dwoma dłońmi i unoś ją na wysokość mostka. Raz, dwa, trzy. Brzuszki wciągnięte, plecki proste. 4, 5. Zatrzymaj, krzyżuj ramiona, tak żeby łokcie znalazły się jeden na drugim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obniż piłkę. Wchodzę na paluszki, odrywam piętki, unoszę piłkę nad głowę, odkładam piętki, opuszczam piłkę. Raz i kładę. Dwa i zejdź. Trzy. Dobrze. 4. Super. 5. I na dół. Nóżki złącz, piętki złącz, piłkę odbierz, wchodząc na paluszki, na relewę od dłoni, jedna dłoń odbiera i z powrotem to samo, od prawej do lewej. Raz i hop. Dwa i zejdź. Trzy. Dobra. 4. Świetnie. 5 i hop. Nóżki szeroko. Przekładam piłkę za plecy, przed sobą. 5 razy. Raz i wróć. Dwa i z przodu. 3. Dwie ręce. Ciach. Dobrze. Ostatni. Od drugiej strony. Raz. Tak. Dwa. Brzuszek wciągnięty. 3. Barki w dół. 4. Dobrze. Ostatni i ciach. Skłon. Pogłębiam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Unieś piłkę tak, żeby znalazła się przed twarzą. Opad tułowia, ramiona wysunięte, wyprostowane do przodu. Skłon i zatrzymaj. Skłon i zatrzymaj. Jeszcze 3. Proste kolana. 2. Ok.
Ciach. I hop. Piętki złącz ponownie. Wchodząc na paluszki na relewę, odbieram piłkę nad głową i wracam. I w drugą stronę raz i ciach. Hop. Cała powierzchnia dłoni obejmuje piłkę. Hop. I na dół. Ostatni ciach. I wróć. Dobrze. Przytul piłkę do siebie i spróbujemy wyprostować ramionka, tocząc piłkę do przodu. Przytulam do siebie, prostuję łokcie, dłonie dochwytują. Jeszcze. Hop. Ok. Ostatni ciach. Dobrze. Teraz masz potoczyć piłkę do siebie, do barku. Tutaj dochwycić ją dłonią. Raz. I z powrotem. Raz. I z powrotem. Ostatni. Złap i oddaj. To samo spróbuj drugą. Dochwyć i potocz do dłoni. Ciach. I hop. Ostatni. Raz. I wracam. Ok. Spróbujemy teraz toczenie całe, duże. Może będzie Wam lepiej na siedząco. Ramionka wyciągnięte, wyprostowane do boku. Troszkę przybliżam je do siebie. Taka szeroka litera U. Będę odchylała szyję, głowę do tyłu. W momencie, kiedy ta piłka będzie tutaj od obojczyka, czyli od tej kosteczki do tej, musiała się przetoczyć na drugą stronę. Zobaczcie. Ciach. I też, żeby broda mi nie przeszkodziła, muszę ją mocno wychylić do tyłu. Ciach. I hop. Jeszcze jeden. Ok. Ostatni. I ciach. Super. Zostanę w tej niskiej pozycji i spróbuję potoczyć piłkę od szyjki, od karku do dołu plecków, do lędźwi. Jeszcze raz. Ciach. I hop. Jak zadzieram głowę, to moja potylica, czyli tył główki, popycha piłkę na dół, czyli sobie troszeczkę ułatwiam to zadanie. Hop. Ok. A teraz z ramionkami prostymi musisz odwrócić dłonie w ten sposób i na nich ułożyć piłkę. Znowu schować główkę i potoczyć po pleckach. Jeszcze raz. Ciach. I hopsa. Dobrze. Spróbujemy ósemkę, czyli piłka z boku do siebie, zginam łokieć, piłka jest pod paszką.
Odprowadzam do tyłu. Hop, mogę odstawić nóżkę, wygnij się do tyłu, do tyłu, do tyłu i zejdź. Może bokiem? Jeszcze raz. Piłka do siebie. Okrągłe, garbate plecy. Wyciągam piłkę w bok. Podpieram się na rączce. Wyginam się do tyłu i wracam. Druga. Ósemeczka. Ciach, ciach. Hop, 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 hop. I koniec. Fajnie by było, jakby piłka leżała na całej powierzchni dłoni. Unikamy takiego trzymania nieprawidłowego, jak wygląda to jak taki kielich. Staraj się całą dłonią objąć piłkę. Jeszcze raz zrobimy tą ósemkę. Tutaj do siebie. Tam. Do przodu. Podpieram się. Bioderka do przodu. Wyginam się do tyłu. Pach. I koniec ćwiczenia. Dobrze. Malutkie rzuty. Też, no ja też nie mam wysokiego sufitu, ale troszeczkę sobie spróbujemy, żeby ta piłka nam pofrunęła. Raz i ciach. Raz i ciach. Raz i ciach. Góra. Ostatni. Hop. Dobrze. Teraz takie, wymyśliłam sobie trzy rzuty. Różne dochwyty, czyli inaczej będzie wyglądał koniec rzutu. Podrzucam tak, jak było na początku, ale łapię w nogi. <laughs> Operator nie zdążył. Dobra, jeszcze raz. Tak?
Mhm.
Raz i hop. Tak? W momencie, kiedy ta piłka zaczyna spadać, zaciskam, uginam kolana, pięty dosuwam do siebie, do pupy, żeby ta piłka mi nie uciekła. Możecie spróbować, tylko też ostrożnie w domu, żeby nic się nie stało. Drugi rzut będzie to dochwyt w nogi. Czyli ciach. <laughs> Nie wyszło. Jeszcze raz. Raz. Ciach. Wyszło. <laughs> Ok? Czyli w momencie, kiedy piłka zaczyna opadać, spadać, podskakuję i kostkami chcę ją złapać, czyli dociskam nogi do siebie. Ok? Ostatni rzut. Będę podrzucała piłkę. Będę celowała tak, żeby znalazła się nad moimi plecami i łapiąc dłonie, wyginając plecki w łuk, postaram się tą piłkę złapać za sobą. Zobaczymy, co się wydarzy.
Raz i ciach. Najpierw są szerokie, szerokie ręce, a jak czuję, że piłka już wpadła, to też je troszkę zamykam, zaciskam. Spróbuję jeszcze raz. Rzut. Ciach. Okej. Dobrze. To wszystko. Zrobimy sobie ukłon. Dawno nie było ukłonu. Raz. Dwa. Drugi. Trzy. I cztery. Okej. Kochani, wiem, że to są zupełnie nowe rzeczy dla Was, dla większości, także nie przejmujcie się, że coś Wam nie wychodzi. To zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście spróbowali coś nowego i na pewno część z tych ćwiczeń fajnie Wam wyjdzie. Także pozdrawiam Was bardzo i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, hej!